Opaskę będę robić z włóczki Nako Sport Wool. Ta włóczka jest ostatnio troszeczkę gorzej dostępna. My w naszym sklepie mamy taką totalną wyprzedaż już jej. Są ostatnie sztuki dostępne. Mnie się bardzo ten kolor spodobał, więc postanowiłam zrobić opaskę, żeby w końcu mieć też coś dla siebie. Chciałabym Wam przy okazji też przypomnieć, że w naszym sklepie jest dostępna włóczka Polo Natura. To jest włóczka wełna plus akryl, przemiła, piękna, gładziutka, bardzo fajnie się z niej dzierga. Ewentualnie dla zmarzlaków polecamy również oczywiście tą klasyczną, bardzo, bardzo znaną włóczkę Yarn Art Merino Bulky. Ta jest też bardzo, bardzo mięciutka, ma dwadzieścia pięć procent wełny z merynosa, więc jest taka naprawdę ciepła, miękka i przyjemna. Wszystkie tutaj położyłam obok siebie, żeby zwrócić Waszą uwagę na różnicę w grubości. Jeżeli właśnie nie wiecie, którą z tych dwóch włóczek takich naszych topowych, sklepowych wybrać, no to tutaj macie porównanie, w jaki sposób ta grubość się prezentuje. Ta włóczka Nako jest zbliżona grubością do włóczki Polo, więc jeżeli Nako już zabraknie, to zdecydowanie włóczka Polo na pewno ją, na pewno ją bardzo ładnie zastąpi. Zaczynamy od wykonania łańcuszka. Ja sobie włóczkę zawsze składam na pół, tak żeby długa część wychodząca z motka była na górze. Wkładam szydełko w ten, w to oczko, pobieram włóczkę już z kłębka, zaciągam i to jest moje oczko początkowe. I teraz robimy dwadzieścia trzy oczka łańcuszka. Mamy łańcuszek stworzony z dwudziestu trzech oczek. Wbijamy się w drugie oczko, licząc od szydełka. Tutaj jest pierwsze oczko, to jest takie dodatkowe oczko łańcuszka na przejście rzędu. Wbijamy się w drugie oczko i robimy w nim półsłupek. Kolejne oczko, wbijamy się pod tą jedną nitkę tutaj, jeden półsłupek. I w ten sposób wykonujemy w dziesięciu kolejnych oczkach po jednym półsłupku. Już mamy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Kolejne dwa oczka pomijamy. To oczko, to oczko pomijamy, nic tutaj nie wykonujemy. Przechodzimy do kolejnego oczka i robimy w nim półsłupek i tak do końca tego rzędu, czyli w dziesięciu kolejnych oczkach, tak samo jak z tej strony, tak samo po drugiej stronie, po pominięciu dwóch oczek, w dziesięciu kolejnych oczkach po jednym półsłupku. I już po tym pierwszym rzędzie, ze względu na to, że pominęłyśmy w środku dwa oczka łańcuszka, już ta nasza, ten nasz początek opaski nabrał właściwego kształtu, zrobiła nam się tutaj właśnie taka strzałka, więc teraz będziemy od tego rzędu, który pokazuję Wam teraz, będziemy do końca opaski tak naprawdę robić dokładnie to samo. Oczko łańcuszka, obracamy robótkę. Od teraz pracujemy tylko i wyłącznie pod tylne nitki, czyli nie wbijamy szydełka pod całe oczko, pod dwie nitki. Pracujemy tylko i wyłącznie w tylnych nitkach. I teraz wbijamy się znowu w drugie oczko, licząc od szydełka. To jest nasze oczko łańcuszka zrobione dodatkowo przed chwilą na obrót. Wbijamy się w pierwsze oczko tego rzędu i w tym oczku wykonujemy dwa półsłupki. W kolejnych ośmiu oczkach pracujemy cały czas w tylnych nitkach. W kolejnych ośmiu oczkach jeden półsłupek. siedem i osiem. Kolejne dwa oczka pomijamy, pomijamy, pomijamy. Przechodzimy do następnego i znowu w ośmiu kolejnych oczkach jeden półsłupek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, a w ostatnim, dziewiątym oczku dwa półsłupki, również pod jedną nitkę. Pierwszy, wracamy do tego samego oczka i drugi. Drugi rządek wykonany i od teraz robimy dokładnie to samo, oczko, łańcuszka, obrót i wracamy na tę stronę, robiąc dokładnie taki sam rząd jak do tej pory, czyli w drugie oczko licząc od szydełka. Dwa półsłupki, raz, dwa. W następnych ośmiu oczkach po jednym półsłupku. Siedem, osiem. Pomijamy następne dwa oczka. Przechodzimy do kolejnego i znowu w ośmiu kolejnych oczkach jeden półsłupek, a w ostatnim, dziewiątym oczku dwa półsłupki. I tutaj jest tak troszeczkę zawsze się chowa to ostatnie oczko. Nie zapominamy o nim. W ostatnim oczku dwa półsłupki. Tak to na razie wygląda. Oczko, łańcuszka, obrót. I znowu drugie oczko od szydełka, dwa półsłupki w jednym oczku, w kolejnych ośmiu oczkach jeden półsłupek. I znowu pomijamy dwa oczka, w ośmiu kolejnych jeden półsłupek, w ostatnim oczku dwa półsłupki. I tak naprawdę, kochani, to jest koniec tego wzoru. Przepięknie nam się kolejne rzędy będą budowały. Teraz tak. Moja opaska będzie znowu taka troszeczkę szersza. Jeżeli chciałybyście zrobić ją węższą, to musicie skrócić ten początkowy łańcuszek. Ja przypomnę, że myśmy zaczęły od dwudziestu trzech oczek łańcuszka. Możecie zacząć na przykład z pozycji dziewiętnastu oczek łańcuszka, albo możecie zrobić dwadzieścia jeden oczek łańcuszka. Musicie pamiętać, żeby odjąć lub dodać, jeżeli chcecie szerszą opaskę, zawsze dwa. I będzie Wam się zmieniała liczba tych pojedynczych półsłupków tutaj w środku. Zawsze każdy kolejny rząd, poza tym pierwszym, będziemy zaczynać od dwóch półsłupków i w środku zawsze pomijamy dwa. Więc jeżeli my mamy W naszym wyliczeniu pomiędzy osiem pojedynczych półsłupków. Jeżeli zrobicie sobie mniej oczek łańcuszka na początku, to tu zamiast ośmiu będziecie miały na przykład siedem albo sześć. Ten wzór można modyfikować w zależności od tego, z jakiej grubej włóczki robimy tą opaskę, bo tak jak wspomniałam, na przykład merino bulki jest grubsza, więc jeżeli będziecie chciały zrobić taką samą opaskę i zaczniecie od dwudziestu trzech oczek łańcuszka, może Wam się później wydawać za szeroka, jeżeli takich nie lubicie. Więc najlepiej zrobić przynajmniej dwa rzędy, żeby ta opaska właśnie, ten kawałek opaski nabrał odpowiedniego kształtu, ponieważ to będzie nasza finalna, rzeczywista szerokość opaski. Jak zrobicie sobie przynajmniej te dwa rządki, położycie, wymierzycie sobie tutaj, ile ta opaska będzie miała szerokości, przymierzycie sobie to do głowy, czy to Wam właśnie pasuje, to wtedy możecie podjąć decyzję, nie będzie tak bardzo, bardzo smutno, jeżeli się okaże, że trzeba te rządki jednak spruć i zmienić pod siebie. Także nawet jeżeli wykorzystujecie inną włóczkę, bo tak jak mówię, akurat ta włóczka Nako jest taka troszeczkę kiepsko teraz dostępna, to śmiało na tym wzorze bazując możecie zrobić z każdej, absolutnie każdej włóczki cieniusieńkiej, cieniusieńkiej niteczki, nawet jeżeli chcecie taką opaskę dekoracyjną, z każdej włóczki wyjdzie. Musicie tylko pamiętać, żeby zmodyfikować odpowiednią liczbę oczek łańcuszka na początku, później wzór robicie cały czas taki sam. Robimy taką długość, żeby opaska objęła naszą głowę. Spotkamy się za chwilę na łączeniu i tak naprawdę to będzie wszystko. Łatwe, prawda? Tak wygląda moja piękna strzałka. Zobaczcie, jakie to jest fajne. Pomyślałam sobie właśnie, że gdyby zrobić takim wzorem ze sznurka, taką bardzo szeroką i troszeczkę krótszą strzałkę, to byłby fajny pomysł na dywanik na przykład. Pora już tą naszą opaskę zamknąć. Ja sobie przymierzyłam do swojej głowy, że po połączeniu taki rozmiar będzie dla mnie ok. I obmierzę Wam teraz, tak jak ja teraz położyłam, żebyście wiedziały mniej więcej dla osoby dorosłej. Ja tutaj mam dwadzieścia cztery centymetry. Jakbym miała to rozciągnąć lekko, tak mniej więcej zawsze u mnie wychodzi właśnie, że długość tego pasa na opaskę to jest około pięćdziesiąt centymetrów, żeby właśnie ta opaska, która się pięknie rozciąga ze względu na ten taki ścieg ściągaczowy, że się, ona się pięknie dostosuje, dopasuje się pięknie do głowy, bo nie chcemy, żeby nam spadała opaska na oczy. Zabieramy się teraz za połączenie.
I tak naprawdę będziemy miały koniec. Zawsze się staram w tego typu robótkach, w opaskach szczególnie, żeby zakończyć po przeciwnej stronie niż mam ten sznureczek początkowy z początkowego łańcuszka, ponieważ jak teraz zaszyję, druga końcówka wyląduje po tej drugiej stronie. Dla zabezpieczenia ja sobie te dwie końcówki ładnie zwiążę na supełek, co je dodatkowo tutaj właśnie zabezpieczy, żeby mi na pewno się nic nie popsuło. Biorę nożyczki, obcinam, zostawiając jeszcze ładny kawałek włóczki do zszycia. Taka ilość motka mi została, myślę, że spokojnie druga opaska by z tego powstała. Także jeden motek włóczki na dwie opaski będzie ok. Przez tą pętelkę, którą zdjęłam z szydełka, przekładam sobie teraz ten sznureczek, tą włóczkę, która mi została, żeby zrobić taki supełek końcowy i będę używała mojego ulubionego narzędzia dziewiarskiego, czyli igiełki do włóczki. Przekładam i zabieram się za zszywanie. I jak ja to robię? Wbijam się pod całe oczko z jednej strony. Ja się wbijam pod jedną nitkę tylko tego łańcuszka. Przeciągam włóczkę i w ten sposób będę zszywać. Tu się wbijam pod całe oczko, z drugiej strony pod jedną nitkę tego łańcuszka początkowego i po prostu równiusieńko zszywam całość. I jak już zszyję, to moja opaska będzie gotowa. Spotkamy się w tym miejscu. Tak wygląda moje połączenie. Zobaczcie, dzięki temu, że ten ścieg jest taki właśnie, tworzy takie garby, powiedzmy, takie wypukłości, to to moje łączenie na okrętkę jest absolutnie niewidoczne, co jest rzeczywiście super. Robię tutaj jeszcze takie dodatkowe jedno oczko zabezpieczające przy tym właśnie początkowym supełku, żeby na pewno tutaj nie było wyraźnie widać, gdzie łączenie było. I teraz obcinam sobie tą włóczkę, kawałeczek jeszcze zostawiam. I tak jak wspomniałam, te dwie końcówki, z racji tego, że ten splot jest taki bogaty, jak sobie tutaj zrobię supełek, to ten supełek zginie zupełnie w tych oczkach, nic nie będzie widać, nie będzie się on tutaj w żaden sposób rzucał w oczy, ale oczywiście teraz biorę jeszcze szydełko i od wewnętrznej strony pod oczkami te dwie końcówki ja sobie pochowam, żeby na pewno, na pewno nie było ich widać i moja opaska taka, powiedzmy, strzałkowa jest gotowa. Zaraz ją założę i pokażę Wam. Zresztą widziałyście to na zdjęciach początkowych, jak ona się prezentuje na głowie.
Moja jesienna, kolejna już opaska prezentuje się tak. Myślę, że to jest naprawdę Bardzo fajny wzór, bo ta strzałka wygląda na głowie rewelacyjnie, a ten wzór jest tak banalnie prosty, że na pewno nawet osoby bardzo, bardzo początkujące sobie poradzą. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za kolejne wspólne jesienno-zimowe dzierganie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym tutorialu. Dzięki serdeczne, do zobaczenia.